W tym roku Spółdzielnia Mieszkaniowa Śródmieście obchodzi 25-lecie swojego istnienia. Powstała poprzez wyłonienie z Łódzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej, zarejestrowano ją 16 września 1986 roku. Posiada ponad 3000 członków i najwyższe budynki w samym centrum miasta, które są rozpoznawalne przez wszystkich łodzian. A to zobowiązuje planowe remonty, inwestycje, codzienne dbanie o porządek, działalność kulturalną i sprawy mieszkańców w niełatwych przecież czasach. W sobotę 17 września zaproszono wszystkich członków spółdzielni na skromny poczęstunek na świeżym powietrzu. Słoneczna pogoda dopisywała wspaniale. Zaczęło się od pamiątkowego zdjęcia. Mieszkańcy przybyli ze swoimi pociechami i czworonogami. Ustawiania było co niemiara, ale pan fotograf jakoś zmieścił wszystkich na zdjęciu.
Talk about taking it slow. I picture the first date. We never made it to the show. No great conversations, just relations. But you came right over to me. No BS necessary. And within that minute had me laughing. Oh yes, you get along with my friends.
A potem nęcący zapach kiełbasek z grilla przyciągnął gości do stołów.
I must say we made a handsome pair. Went out of the town, made those around us stop and stare. Just goes to show it's good
Przyciągnął również towarzystwo kilku osób z PJN-ów w nadziei na agitację przedwyborczą.
to hold out for your man. Just goes to show it's good to hold out for your man. We went on our first date. Two kinds of fireworks at play, and still lighting up
Prezes spółdzielni Krzysztof Diduch powitał zebranych, życząc im miłego spotkania i udanej zabawy.
My dog finds a new way of keeping it fun. Butterflies come out of the
Goście spędzili jeszcze wiele czasu ze sobą, rozmawiając przy poczęstunku i muzyce. Warto integrować się i bliżej poznawać swoich sąsiadów, zwłaszcza przy tak pięknej letniej pogodzie.
Życzymy wszystkim mieszkańcom zdrowia i sukcesów w życiu prywatnym i zawodowym oraz tego, żeby mieli jeszcze większą satysfakcję z miejsca, w którym mieszkają.